Dzień dobry, kochani, witam Was w wielkanocny poniedziałek. Nie możemy się spotykać, bo szkoła zamknięta. Dlatego nauczyciele postanowili spotkać się z Wami w Waszym domu. Dzisiaj ja Wam poczytam. To będzie Jan Brzechwa dzieciom. I to będzie na początek Samochwała. Tak narysowane obrazki do tego wierszyka. No to czytam. Mam tremę, bo jestem pierwszy raz panią w telewizji. Samochwała w kącie stała i wciąż tak opowiadała. Zdolna jestem niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie. Moja buzia tryska zdrowiem, jak coś powiem, to już powiem. Jak odpowiem, to roztropnie, w szkole mam najlepsze stopnie. Śpiewam lepiej niż w operze, świetnie jeżdżę na rowerze, znakomicie muchy łapię, wiem, gdzie Wisła jest na mapie. Jestem mądra, jestem zgrabna, wiotka słodka i powabna. A w dodatku daję słowo, mam rodzinę wyjątkową. Tato mój do pieca sięga, moja mama taka tęga, moja siostra taka mała, a ja jestem samochwała. Na razie wystarczy. Do zobaczenia.